Hej, jestem Piotrek i witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars, moi drodzy widzowie. Dzisiaj będę nagrywał odcinek z walki z bossem. Tak, moi widzowie, dzisiaj jest odcinek reszty z walki z bossem. Dopowiadam, że tutaj będzie druga część tego, tej, tej mapki. Więc już nie przeciągając tego, lecimy do rozgrywki. Okej, mam w drużynie Szelkę i Max. Nie wiem, czy dobry skład. Tak średnio bym powiedział. Taki dobry i niedobry. Tak średni bardziej. Ale jakby mi się trafił jakiś na przykład yy, osiem bit, osiem bit i Nita. To był zarąbisty skład. Ten, ten Max chyba zero i w ogóle nie idzie na tego bossa. Okej, teraz wiem, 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 wiem. Cio, El Primo. Oczywiście nie zapominajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji mojego kanału. No dawaj, dawaj. Leżę. Leżę. Szybko dajesz, dajesz. Szybko dajesz, szybko dajesz, dajesz, szybko. Wreszcie wyszli. I niestety leżę. Niestety, czemu leżę? Jako szel. Czemu? Czemu? Może lepiej Nitę. Weźmy sobie Nitę. No ja nie chciałam się tę stronę. Ja nie chciałem jej wypróbować. Ja nie chciałem jej wypróbować. Widzicie, tak, takie... No, nieważne.
Tak klikam, no i lecimy z drugą już dzisiaj bitwą. Mam już mistrzowski poziom, no bo już trochę dzisiaj sobie powbijałem. Tak jak nagrywam, jest godzina szesnasta trzydzieści gdzieś mniej więcej. Więc nie jest z samego rana, gdy e, e, weszło to wydarzenie. Wszedło. Przepraszam. Też, też. A jak mogło ci auć? A. Dobra, leży, niestety. No to Penny chyba nie jest najlepszą postacią na tą mapkę. No coś takiego. Jak na walkę z bossem. Penny, no jak ktoś wybrał Penny tą mapkę. Mi się kojarzy najlepiej czy tą postać chyba brać. Ale że, że to że ta, że jaka nita, to Penny sobie nie poradzi. Noob. Jak można, można brać Penny taką mapkę? Jak? Kurczę. Wiem, teraz weź sobie taki szybki meczyk na zadymce. No taki szybki meczyk sobie weź. Może ta pasta zostanie przerwana nasza. Mortis. Musiało. No leż, leż, na chillku. Nie, nie. Nie, Mortis. Mortis. Jest. Jest go. To najważniejsze. Cio, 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 Mortis, Mortis, Mortis.
Mortis ma chyba zero I Q jakiś. Mm, mm, no, strzelił jednak. Ale czemu tak przy pierwszym akcji nie strzelam? To jest podchwyt, nie wiem czemu właśnie. No, muszę się nad tym zastanowić. No wiecie czemu. siedemdziesiąt pięć. Nie no. Ten Barley to jest noob. Jakiś chyba noob. No noob już by był chyba tak bardzo lepszy. Chyba jak widzieliście, mam tutaj trochę skrzynek do otwarcia, ale nie będę ich, otwier- ich otwierał, bo zbieram. No, dowiecie się już. W przyszłym odcinku. Może być taki troszkę, taki, tak troszkę, bo sąsiedzi robią remont i może trochę wam to przeszkadzać i tam teraz coś wiercą. No to akurat to łatwo, więc sobie go easy. Okej, teraz podajemy sobie to. Cio, cio, cio. Cio, cio, cio. Ta Rosa jak poszła. O. Jezu, jak ten dar na odważniaka idzie. To się sobie... No to... No, się też może być. O, nie, prawie piłkę. Tylko ten Edgar specjalnie mi podobne powitanie takie ładne. Dziękuję, Edgarze. Okej, na pewno już skończyłem misję. Mam czternastego Big Boxa. No widzicie, tutaj cztery, trzy więcej uleczyłem. No i jest. To może teraz jak wygrałem, to też wygram na walce z bossem. Teraz weźmy sobie Colta. O, mam Amber w drużynie, o, będzie się działo. Jeszcze drugiego Colta ja nie mogę. Zmarnowałem gadżet na nic. Ja nie mogę, teraz mogę. Tutaj ta Amber. No, nieźle bije, nieźle bije tego robota. Cia, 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 cia.
Nie wiem, ten bot się chyba na mnie uwziął. Ten bot chyba na mnie się na mnie uwziął. Totalnie się na mnie uwziął. Totalnie, właśnie. Totalnie się na mnie uwziął. No ale spokojnie. Żeby to dobrze mistrzowskim, to gdzieś musi być czterdzieści, nie, sześćdziesiąt gdzieś kilka procent, tam gdzieś chyba sześćdziesiąt pięć. W sumie dobry wynik. No to będzie chyba taki gdzieś wynik. Planuję ulta. To tak dajesz, dajesz, mocno, mocno, bijemy, bijemy, bijemy go, bijemy go, bijemy, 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 ult, ult, ult. Ej, jeszcze bo to nie jest zły, a tak dużo zadaliśmy ataku. Już połowa życia mi zniknęła. Teraz. Dobra, dobra. Powrót za siedemnaście sekund. Znaczy już trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć. Mam nadzieję, że Amber i ten Colt dadzą sobie radę. No i nieźle idzie to. Nieźle. Bardzo dobrze im to idzie. No ale ten Colt pewnie myślał, że yy, zrespi się na Amber i będę miał tak, ale tak się nie stało, Kolciku. Jak on mu dwa ulti dwadzieścia tysięcy H P. Au. No jeśli musimy to wygrać, musimy. No, to Amber teraz będzie miała troszkę przechlapane, bo jest sama i powracam, powracam ja zaś pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, okej, już powracam. Plusem jest też to, że ten robot wie, gdzie my jesteśmy, więc on może tak naprawdę sam do nas przyjść, a nawet my mogliśmy tego chcieć, bo, bo chcemy go zabić, tego bossa. No tego z nami, nie nas. Ten boss z nami szedł. Okej, powiem za osiemnaście sekund. Mam nadzieję, że ten Colt sobie poradzi. Amber powraca już. To dobrze, to dobrze, bardzo dobrze. I my to gramy chyba. To, bo sobie zostało sześćdziesiąt tysięcy H P. To nie jest aż tak dużo. To może wygramy. Bijem, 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 bijem. Musimy go zabić.
Nie, jak jest osiem procent, nie możemy tego przegrać, nie możemy. Nie, nie, obaj członkowie drużyny pokonani. Nie, co ja zrobić? Co ja zrobić? Ja się boję. Nie możemy tego przegrać. Tyle to pracowałem na to. To będzie śmiech, bo to Amber i z Coltem. Okej, trzy procent. Mam nadzieję, że dadzą sobie radę. O, dajcie sobie radę. Dajcie sobie radę, ja was wierzę. Wierzę w was. Będzie. Jest! Jest! To nie zadziałało to. To zadziałało. Żeśmy tam i proszę. Wygraliśmy. Wow. A teraz sobie przegramy, ale zagramy sobie like map, please. Teraz jak wygramy, no to i będę. No to okej. Okay. Jakie to to nic nie zrobiłem żadnego. Tak, mam mieć sobą. Gość musiałem postawić tym kiedyś. Nie, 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 to był chyba zły pomysł, że użyłem ulta. Czy ten Edgar chce przegrać? Nie. Strzeliłem. Nie, tym razem nie strzeliłem gola. I oni nam strzelili niestety. Nie, jak ten gold mi daje? A tak, ja, on mi daje, a ja niczego nie dodałem prawie. No jeszcze, jak pokój może być taki dobry? No nie. Co to gdzieś chciał? Gwen. Nie dobrze. Dobrze. Nie dobrze. Dobrze, to nie można puszczać. Kamień z sercem. Ten strzeli. No i na tej gierce już chyba będziemy kończyć odcinek, bo potem będę musiał to wszystko zmontować. No i trochę czasu. No jeszcze muszę tam trochę kilka rzeczy zrobić, no więc trochę czasu stracę. Więc będziemy musieli potem kończyć tym akcentem na chwilę. Okej, spoko, easy. No i wygraliśmy. I tym akcentem kończymy niestety dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia.